Górka Saneczkowa, 3 kwietnia. To po tych opadach bardzo słoneczna niedziela, piękna niedziela. Przed chwilą tutaj miałem droździka, Turdus iliacus. No to taki właściwie, mimo że się gnieździ w Polsce, to raczej go z północnymi klimatami kojarzę. Pierwszy, który zobaczyłem, to było na moim własnym podwórku, 3 metry od mojego domu. Więc zawsze i też w takiej porze, czyli to był koniec chyba marca albo początek kwietnia i też w śniegu. Natomiast no jak zwykle po co przyszedłem? Zobaczyć, czy są jakieś płazy. Chociaż dzisiaj to będzie za wcześnie. Tu jest zresztą bardzo głęboko, więc nie przejdę tutaj. O, mamy rudzika. A tu są zawsze ciekawe obserwacje. Wystarczy tylko na chwilę przyjść i cicho usiąść, no i patrzeć. I patrzeć, co los przyniesie. Dzisiaj po raz pierwszy od kilku lat pewnie. No może przesadzam, ale jednak Górka Saneczkowa jest wykorzystywana. No dziwnie tylko, że wiosną, a nie zimą. No ale takie mamy czasy, wszystko się zmienia. No i patrzcie, jak tu jest pięknie. To jest obszar, który chcieliśmy objąć ochroną ze względu na, jako użytek ekologiczny, ze względu właśnie na płazy, które tutaj były, na to duże płazowisko. No, w tym roku wygląda na to, że niestety płazy nie przybyły. Poczekamy jeszcze rok. Zobaczymy, jak to będzie. W każdym razie póki co żadnych płazów nie widać. Przed spuszczeniem wody z zalewu i zdrenowaniem tego terenu, czy odwodnieniem tych płazów było tu bardzo dużo. To jak już chyba w którymś materiale mówiłem, że szacowałem na podstawie zebranego skrzeku, że musiało to być co najmniej od 2-3 tysięcy samic żab brunatnych. Czy tak było, nie wiem. A mamy kolejne ptaki drobne, także będę z wami kończył, a wyciągam rozmawiać za posiedzenie. O, kopciuszek najprawdopodobniej. Ja wyciągam aparat i zaczynam robić zdjęcia. No nie mogę przepuścić takiej okazji. No to nic, na razie.